To już pewne. Po ponad 20 latach przerwy kolej wróci do Karpacza, jednej z ulubionych miejscowości amatorów białego szaleństwa i górskich wędrówek. Na linii przejętej przez samorząd województwa dolnośląskiego prace rozpoczną się lada moment.
Już w lutym planujemy rozpocząć postępowanie przetargowe w zakresie rewitalizacji właśnie tych linii kolejowych. Mamy nadzieję, że z końcem 2023 roku będziemy w stanie puścić pierwsze połączenia na trasie z Jeleniej Góry do Kowar i do Karpacza.
Ta wiadomość z pewnością ucieszy między innymi turystów, którzy od lat chętnie wybierają ten kierunek. Jeśli spędzacie czas w Karpaczu lub Szklarskiej Porębie, warto rozejrzeć się po okolicy i odwiedzić położoną nieopodal atrakcję, która reprezentuje Dolny Śląsk na Expo 2020 w Dubaju. Mowa o Kalevali w Borowicach, jedynej wiosce fińskiej poza Finlandią na świecie. Prowadzą ją i zamieszkują Magdalena i Michał Makowscy. Tylko tu w całych Karkonoszach mieszkają renifery i najbardziej znane husky w kraju, które bardzo lubią podróżować pociągami KD. Aby przenieść się w prawdziwy świat Finów, uznawanych za najszczęśliwszy naród na świecie, wystarczy wybrać się w podróż pociągiem Kolei Dolnośląskich do Jeleniej Góry. Stamtąd autobusem numer 4 dojedziemy prosto pod bramę Kalevali, gdzie najpierw zobaczymy domek na mleko. Tu, oprócz krzepiącego napoju dla strudzonych wędrowców, w Finlandii są także informacje.
Otwarte drzwi w takim domku na mleko w części północnej Finlandii też znaczą nie mniej, nie więcej, jak to, że można wejść na teren prywatny, można skorzystać z czyjegoś domu, ze schronienia, może w tej formie. To będzie albo osobne wejście na werandę, albo do jakiegoś jednego pokoiku, tak żeby ktoś nie chodził po całym domu, ale na pewno możemy gdzieś się schować, skryć i ogrzać, napić herbaty. Mimo że gospodarza nie ma, to nas ugościł. Finowie nie szukają bezpośredniego kontaktu z ludźmi, raczej są na spory dystans, przynajmniej jak kogoś nie znają. Natomiast to nie znaczy, że sobie nie pomagają, wręcz przeciwnie. Właśnie dlatego, że jest ich tak niewielu, 5,5 miliona na terenie większym od Polski, to powoduje, że mają mnóstwo rozwiązań, które zaraz zobaczymy, które pozwalają odnaleźć się w trudnym terenie.
Wielofunkcyjne sanie, psy zaprzęgowe oraz domki pasterskie zwane kotta lub lawu, które składa się w zaledwie kilka godzin, to część rozwiązań, które są w Finlandii standardem. Podobnie jak sauny.
Dwa pokoje w saunie powinny być przynajmniej. Pierwsza część to jest chata grillowa, gdzie palimy ognicho. Zobaczcie, sobie ściągamy taki stolik.
Tutaj palimy ogień. Bierzemy drewienko, żeby się nie poparzyć, kiedy jest już bardzo nagrzane wszystko. Nakładamy tutaj, dajemy coś do jedzenia, garnek zupy albo cokolwiek i ciach. Jeżeli zrobi się już herbatka, możemy komuś dać. Wszystko jest ruchome, ściągamy, możemy też podnieść albo obniżyć. Tak samo możemy wziąć sobie taki stolik i zjeść tutaj, tak jak w tamtym układzie. Jeżeli potrzebujecie rybki, to nie ma sprawy. Tutaj wkładamy filet z łososia, to jest pokazowy ten element. Tu jest ryba i dajemy na ogień.
W jednej części biesiada, w drugiej przyjemne ciepło i relaks. To kwintesencja prawdziwej fińskiej sauny. W Kalevali do wyboru są dwie, zaś na amatorów morsowania czeka bala wypełniona lodowatą wodą. To miejsce idealne dla całych rodzin. Na najmłodszych czeka tu domek rodem z Doliny Muminków. Książki autorstwa fińskiej pisarki Tove Jansson. Nie spotkamy tu małych bohaterów, ale jest internet i cyberniania.
Która przekazuje obraz tego domku do namiotu, w którym czas spędzają rodzice, a dziecko może być samo, znów, żeby się nauczyło samo przykrywać, kiedy jest mu chłodno, żeby wiedziało, jak spędzić czas samemu. Domek jest piętrowy, na górze jest 1,90 m łóżko, a na dole pokój zabaw.
Choć najlepsza zabawa to godziny spędzone na świeżym powietrzu. W Kalevali zimą nie brakuje śniegu, a na milusińskich i nie tylko zawsze czekają zwierzaki. Kotożbik, dwa przyjazne renifery, które można karmić, oraz łagodne husky, które podczas apogeum pandemii zaskarbiły sobie sympatię okolicznych mieszkańców.
Poprzez to, że dostarczały jedzenie i leki, uśmiech w okolicy, są bardzo przyjazne, jeździmy z nimi do domów dziecka, jeździmy na terapie zajęciowe. One po prostu kochają ludzi. I faktem jest, że stały się najpopularniejszymi już psami tej rasy w Polsce. Być może będą maskotkami Dolnego Śląska. Czekamy na oficjalną prezentację, dlatego że przesunięto targi w Helsinkach, gdzie to miało nastąpić. Także jeszcze troszkę musimy poczekać, ale faktem jest, że w kontakcie z Urzędem Marszałkowskim jesteśmy i pewnie tak się wydarzy.
A gdy się wydarzy, że przyjdzie ochota na filiżankę czegoś ciepłego, gospodarze zapraszają do uroczej mikrokawiarni.
Kawiarnia ma tylko 5 metrów. Wchodzą tam 4 osoby do środka. Finowie twierdzą, że kawę się pije tylko z przyjaciółmi, a nikt nie ma ich więcej niż 3. Chodźcie zobaczyć, jak wygląda. Najmniejsza kawiarnia w Polsce, gdzie, trzeba wiedzieć, Finowie takie kawiarnie mają także w parkach w środku lasu.
I tu, w sercu Karkonoszy, przy fińskiej kawie lub herbacie, można poczuć klimat Finlandii na własnej skórze. W tym odcinku prezentujemy zaledwie zapowiedź tego, co czeka na Was w Borowicach.
Kalevala jest idealna do odwiedzenia lub na wypoczynek. Choć znajduje się aż 1500 kilometrów od Helsinek, przybliża Finlandię w kilka chwil. Jedyne takie miejsce w Polsce położone w Borowicach od Jeleniej Góry dzieli 15 km, a od Karpacza zaledwie 10. Tam już w przyszłym roku będziemy mogli dojechać z kolejami dolnośląskimi.